Ale się cieszy. No to.
6 hours later.
Troszkę powietrza zamiast internetu. Ej, gościo, zobacz to. Tadam.
Jest tower. Była większa dawno, dawno temu.
<laughs> No, bardzo dawno temu. Gdzie jesteśmy?
In York?
No, witamy w Yorku na nowej wycieczce. W końcu otwieramy sezon wakacyjny podróży i zwiedzania.
Co prowadzisz?
Down, down to the river.
Dobrze nas prowadzisz?
Down, down to the river. Co?
Dobrze nas prowadzisz?
Pięknie nas prowadzę. Nie wiem co to, ale będę miał to na filmie. Muggles, please do not touch.
Właśnie trafiliśmy w jedno miejsce. O, psy się walczą. Trafiliśmy w jedno miejsce. Kompletnie przypadkiem. Żarcie, żarcie.
Ja dostałem pen with the triangle on.
Teraz musimy rozwikłać zagadkę tego trójkąta. Co to jest z Harry Pottera?
Ja nie wiem,
Jak ktoś wie, to mógłby napisać w komentarzu, byłoby nam to bardzo pomocne.
bo nie wiem, co to jest. There's a circle in the triangle and there's a line in the circle in the triangle.
Trafiliśmy na jakiś występ.
1, 2, 3. Kaden, come stand by the step. Caden's girlfriend, step into the stage. 2 steps, madam, just into the blue.
No robi wrażenie. Mati, co to jest?
Nie wiem, co to.
Kościółek! <laughs>
No ja.
Słuchajcie, chcieliśmy wam pokazać, jak wygląda ta katedra w środku. Ale no, dychę za osobę, nie? To tak wam <laughs> O, proszę bardzo. Tak wygląda w środku. Co nie, Mati?
No, mama nas wyceniła.
I 4 dyszki zaoszczędzone. <laughs> Lecimy dalej. Nie wiem, czy zobaczycie, ale za mną idą Chinole. I oczywiście w maskach, nie? O, czekajcie. Tadam. Jako jedyni.
No jest sztos, ja kocham to miasto. Kocham to miejsce, kocham to miejsce. Mateusz, wskakuj! Wskakuj i kąp się, wskakuj! To jak wrzucimy pieniążka, będziemy wrzucać pieniążka, to myślisz sobie w głowie życzenie, chuchasz i wrzucasz, tak? To poczekaj. Myśl życzenie. Chuchaj. Czekaj, no, wrzucaj.
A co ty wrzucasz? Głupku jeden. 20 pi?
Co powiedziałaś?
20 pi wrzuciłeś do fontanny?
Jeszcze raz, co powiedziałaś?
20 pi?
Głupku 1, 20 pi, tak, za moje życzenie bardzo mała cena. Będę śmiał, jak wpadnie i skończy nam się wycieczka, nie?